Mimo upływu lat Grażyna Szapołowska nadal zachwyca swoim młodym wyglądem. Ten niezwykły fenomen można opisać jednym słowem: urok. Aktorka, która w tym roku obchodziła swoje siedemdziesiąte drugie urodziny, zdaje się być żywym dowodem na to, że czas może nie być tak bezwzględny, jak często myślimy. Jej łygę oraz nieprzeciętna uroda przyciągają uwagę, a nie jedna młodsza koleżanka mogłaby jej pozazdrościć. Kluczem do jej nieskazitelnego wyglądu jest nie tylko dobra genetyka, ale także staranna dbałość o zdrowie i kondycję. Grażyna od lat konsekwentnie stosuje zrównoważoną dietę, w której głównie królują warzywa i owoce. Choć unika glutenu i nie stroni od zdrowych białek, tu chodzi głównie o wysokiej jakości wędliny oraz ryby, zapewnia sobie odpowiednią ilość składników odżywczych. Warto jednak zaznaczyć, że nie poprzestaje tylko na diecie. Aktorka stawia również na regularną aktywność fizyczną. Propagatorka zdrowego stylu życia przyznaje, że to właśnie codzienna aktywność fizyczna oraz planowana dieta przyczyniają się do jej fenomenalnego wyglądu. Ciekawym rozwiązaniem, które stosuje, jest post przerywany od sześciu do osiemnastu godzin dziennie nie spożywa niczego, co oznacza, że w ciągu dnia na ogół ma tylko jeden posiłek. Choć ta metoda diety zyskuje na popularności, warto pamiętać, że nie jest odpowiednia dla każdego. Osoby cierpiące na cukrzycę, kobiety w ciąży, a także dzieci i młodzież powinny podchodzić do tak ekstremalnych praktyk ze szczególną ostrożnością. Szapołowska przekonuje, że klucz do zdrowia leży również w odpowiedniej odporności. W wywiadzie dla Faktu podkreśliła, jak istotne dla niej są zimne kąpiele, to nie tylko sposób na wzmocnienie organizmu, ale także na utrzymanie energii. To nie wszystko, aktorka praktykuje również T Z W. Świadome głodówki. Ten sposób, jak uważa, pomaga jej w utrzymaniu formy, jednak jasno przestrzega przed naśladowaniem tak ekstremalnych praktyk bez konsultacji z lekarzem, ponieważ są one niezwykle indywidualne i mogą mieć wpływ na zdrowie. Wszystkie te starania Grażyny Szapołowskiej pokazują, jak ważne jest, aby podejmować świadome decyzje w kwestii zdrowia i stylu życia. Chociaż nie każdy z nas może dostosować się do jej stylu życia, każdy może znaleźć coś dla siebie, co pomoże mu cieszyć się dobrym zdrowiem i samopoczuciem na co dzień.